Wyobraź sobie, że czujesz się młodziej o 10 lat. Nasza wielka trójka ci to umożliwi. Pokażę ci, jak stać się elastyczniejszym i co zrobić z bólem za pomocą zaledwie 3 ćwiczeń przeciwko wielu bólom naraz. Na co dzień zazwyczaj poruszamy się zbyt mało, a wielka trójka przywraca właśnie ruchomość do twojego ciała, że tak powiem, aby poczuć się znacznie lepiej. Pierwsze ćwiczenie jest naprawdę kluczowe, ponieważ równoważy siedzenie. Ustaw się na szerokość barków i powoli pochyl lekko tułów do tyłu. Dopilnuj, aby pępek wyraźnie cofał się, a pachwiny przesuwały się do przodu. I pracuj nad tym coraz głębiej. A tutaj można poczuć napięcie. W pachwinach, w górnej części uda z przodu, w plecach, a może też w biodrze. Powoli się cofnij i zauważ, że im dłużej pozostajesz w tej pozycji, tym bardziej odczuwasz, jak się rozciągasz i ciało się odpręża. Oddychaj spokojnie, możesz przechylić głowę do tyłu, jeśli chcesz. Jeśli nie jesteś przyzwyczajony i ciągnie za bardzo, na razie to pomiń. Teraz rób tylko dalej ten ładny łuk tutaj. Widzisz? To jest przeciwieństwo siedzenia. To świetne ćwiczenie. Tak, ładnie odchylaj się do tyłu coraz bardziej. Naszym celem jest teraz wzmocnienie mięśni z przodu, zginających biodra i ich okolice, by były silniejsze. Dlatego teraz naciśnij mocno swoimi rękami na pośladki i spróbuj unieść się do góry. Zauważysz, że to wcale nie takie proste. Możesz więc zwiększyć napięcie i ćwiczyć siłę. I ponownie puść i kontynuuj wykonywanie ćwiczenia. I jeszcze raz. Znów naciskasz przeciw. Chcesz się podnieść. Rozluźniasz się i pogłębiasz rozciąganie. I jeszcze raz. Naciskasz, następnie się rozluźniasz. Wchodzisz jeszcze głębiej, bardzo powoli i ostrożnie zaczynasz stopniowo się podnosić do góry. Dobrze. A teraz przechodzimy bezpośrednio do drugiego ćwiczenia z Wielkiej Trójki, jakim jest ruch do przodu. Powoli przesuwaj swoje dłonie wzdłuż nóg, kiedy stopniowo, delikatnie schylasz się coraz bardziej do dołu. Nie dziw się, że teraz ciągnie plecy, bo wcześniej ręce nie były dobre. Mięśnie pleców są naprawdę bardzo krótkie. Muszą powoli przyzwyczaić się znowu do wydłużania. Ale wydłużanie, skracanie i tak dalej to właśnie proces, który przyzwyczaja mięśnie do ponownej elastyczności. Więc schodź coraz niżej, ciągnie w zgięciach kolan, ciągnie też w dolnej części pleców.
Idziesz coraz głębiej. I musisz to lubić. Ma to być wyzwalające uczucie. To wprawdzie trochę boli i może trochę boleć, ale tak, żebyś mógł to jeszcze dobrze znieść. To musi być jeszcze taki ból, który jest jednocześnie przyjemny. Schodzisz coraz głębiej. I celem jest, żebyś kiedyś dotknął palcami podłogi przy wyprostowanych kolanach. Ale masz przecież czas. Każdy milimetr, który wcześniej rozciągniesz ćwicząc i staniesz się bardziej elastyczny, odczujesz jako dobre samopoczucie. A teraz pociągnij mocniej do góry. I spokojnie zrelaksuj się, schodząc znowu jeszcze niżej. I jeszcze raz. Unosisz się do góry, rozluźniasz i schodzisz niżej. I jeszcze raz unosisz się do góry. Rozluźniasz się i schodzisz jeszcze głębiej, a teraz powoli oraz uważnie idziesz ponownie do góry. Idziesz jeszcze raz do tyłu. I ponownie delikatnie do przodu, a następnie znowu do tyłu i właśnie miałem powiedzieć. Teraz unieś się lekko w kierunku rogu, bo teraz naprawdę czujesz się świetnie. Teraz otwieramy przód ciała, wszystko co w ciągu dnia bywało napięte i sztywne. Dobrze. Umieść dłonie poziomo i nieco wyżej niż poziomo, ustawiając jedną stopę z tyłu, a drugą z przodu i stopniowo wchodź coraz głębiej w kąt. Wchodź w to coraz głębiej. Jeśli czujesz, że się ześlizgujesz i nie możesz utrzymać rąk na ścianie, zegnij lekko palce, przesuń nadgarstki nieco dalej do środka, a wtedy łokcie się ugną. Później znowu wyprostuj ramiona. Jeżeli chcesz się cofnąć, a twoje ręce są nadal przyklejone do ściany, wykonaj ten ruch. Pięknie, wchodź coraz głębiej. I gdzie to ciągnie? Ciągnie w klatkę piersiową, prawdopodobnie z przodu. Najczęściej w same ramiona, szczególnie w okolicy barków. To ciągnie w dół przez ramiona, aż do łokci i nawet do przedramion oraz palców. Jeśli teraz czujesz mrowienie w ramionach lub dłoniach, to jest to dobry znak, ponieważ oznacza, że w nocy szanse na to, że nadal będzie mrowienie lub dziwne uczucie, są mniejsze.
Weź głęboki wdech i wydech, a potem dokładamy siłę i teraz. Mocno dociśnij swoje dłonie do ściany. I puszczasz i idziesz dalej do rogu, a potem naciśnij jeszcze raz. Wprowadzamy trochę siły w te mięśnie. I rozluźnij i dalej. I jeszcze raz. Dociśnij, rozluźnij i znowu. Ponownie pogłębiamy ten ruch. A potem powoli wróć do pozycji wyjściowej. A teraz wsłuchaj się w swoje ciało. Wow, czy to nie jest niesamowite? Czujesz już, jak te trzy ćwiczenia wpływają na całe twoje ciało? I teraz pojawia się inne odczucie. Chcemy pracować jeszcze precyzyjniej i dlatego kontynuujemy w przyszłym tygodniu. Czy już czujesz, jak te trzy ćwiczenia wpłynęły na twoje ciało? W przyszłym tygodniu kontynuujemy, bo chcemy być dokładniejsi. Pojawią się nowe filmy i subskrybuj nasz kanał, by niczego nie przegapić.